Jeszcze jedna rzecz jest w tej rozmowie ciekawa, a mianowicie ten oto fragment. Marszałek mówił o polityce Niemców w czasie wojny w odniesieniu do Polski, krytykując ją. Przytoczył fakt, że chciano otrzymać sto tysięcy ochotnika polskiego, jednakże dowództwo miało być nie polskie, lecz niemieckie, względnie austriackie. Jak można było podobne żądania stawiać? Göring całkiem potakiwał. Ten fragment nie jest tu przytaczany bez powodu. Marszałek mówił Göringowi o tym, jak polscy żołnierze pod niemieckim sztandarem i dowództwem mieli walczyć z Rosją w okresie pierwszej wojny światowej. Nawiązanie do propozycji Hitlera jest aż nadto wyraźne i wydaje się, że Piłsudski nie bez powodu przytoczył ten właśnie fragment historii. Stanisław Cat-Mackiewicz, który wówczas blisko był związany z obozem piłsudczykowskim, kilka lat po tym spotkaniu pisał, że Göring miał zaproponować Józefowi Piłsudskiemu naczelne dowództwo nad wojskami polsko-niemieckimi maszerującymi w przyszłości na Związek Sowiecki. Nie jesteśmy dziś jednak w stanie stwierdzić, na ile jest to prawda. Tą ciekawą anegdotą kończymy dzisiejszy odcinek.